Hej, hej dziewczyny, witam Was. Dzisiaj zapraszam na wypieki. Co prawda nie, jest, nie są to serniki czy makowce świąteczne, ale będzie świąteczny koszyczek, który będziemy mogły zrobić, właśnie tak pięknie upiec, udekorować i postawić na wielkanocny stół. No i właśnie zapraszam teraz do tego, jak go zrobimy. Więc potrzebne nam będą cztery szklanki mąki. Zaraz sekundkę, ja tu mam jeszcze łyżeczkę do mieszania. Cztery szklaneczki mąki, czyli jedną już mam. Tu sobie postawię, żeby nie napruszyć. Tak, drugą, trzecią i czwartą. Tak. Proszę bardzo, mamy cztery. O. I teraz do tych, do tych, do mąki wlewamy. Ja już mam tu rozrobione w ciepłym mleku drożdże. Wleję te drożdże. Tych drożdży będzie nam potrzeba jakąś tak jedną czwartą y, kostki. Jajeczko, jedno całe jajko, cztery łyżki oliwy, tak, pół łyżeczki soli i jedna czwarta szklaneczki cukru. Ja tu już mam odmierzoną, mogę wsypać. Tak. I to, tu miałam drożdże do pokazania, ale ja ich już tu nie będę używać, bo zrobiłam tym. Mleko przyda nam się jeszcze, jak to już tak rozrobię, to mleko zobaczymy, czy to będzie mi za gęste. Jak będzie właściwie za gęste, to dole, będziemy sobie dolewać to, tego mleczka, żeby była taka akuratna konsystencja, jak na pierogi, może troszkę bardziej taka sztywniejsza.
I to wszystko, jak zrobimy, nakrywamy czystą ściereczką i odstawiamy na gdzieś czterdzieści minut w ciepłe miejsce. No, ciasto podwoiło nam swoją objętość. No i trzeba właśnie z tego ciasta już porobić takie kluseczki, jak gdyby. To będzie nam potrzebne do obłożenia właśnie naszego koszyczka. Ja wzięłam tu ze swojego zestawu taką misę, która przypomina kształtem, będzie przypominać tym kształtem koszyczek. I właśnie porobiłam te kluseczki takie i najpierw obłożyłam tą misę jeszcze takim papierem spożywczym. Tak, później po, trzeba posmarować jeszcze masełkiem troszeczkę, żeby to później nam się nie przylepiło mocno. I okładamy najpierw pionowe paseczki po miseczce, a później przeplatamy to poziomymi. I ja już tu zrobiłam trzy paseczki, ale teraz jeszcze sobie zrobimy następny. Tak, przeplecimy to wszystko dookoła następnym paseczkiem i jak już zrobimy cały ten koszyczek, to idziemy do piekarnika i wstawiamy na piętnaście dwadzieścia minut w, na piętnaście dwadzieścia minut w stu osiemdziesięciu stopniach. No, teraz jeszcze trzeba nam zrobić uchwyt, czyli rączkę od koszyczka. Więc też z takich trzech wałeczków będziemy zaplatać warkocz. I robimy sobie, przeplatamy, robimy sobie warkocz, żeby to ładnie później wyglądało. Proszę bardzo, taki warkoczyk piękny. Jego też trzeba będzie obłożyć później, żeby on miał taki kształt fajny na jakimś też talerzyku, przypominającym troszkę kształt uchwyt. Proszę bardzo, zrobimy taki piękny warkocz i też go idziemy wypiec.
No i proszę bardzo, wyszedł nam taki piękny koszyczek, już wyjęty zostało naczynie i wyszedł nam taki koszyczek. I możemy teraz zrobić, trzeba nawet, tu włożyłam w rączkę, wkłada się wykałaczki, żeby połączyć, bo to yy, ten uchwyt już z koszyczkiem. I będziemy próbować, może tak, próbować to zespolić. I proszę bardzo, te wykałaczki, tak, i proszę bardzo, jaki koszyczek nam wyszedł wypieczony.